Też mieli. Wtedy nie muszę krzyczeć, że jest spalony na przykład, nie? Od razu mu mówi.
Widzisz, tam podjedzie tylko na poprzek rzucił. Bo ja czegoś nie uciekał w stronę bramki. <laughs> Ja, kiedy?
Coś on kurwa nie widzi to.
Bramkę zdobywa Paweł Wodny.
Tak. Taki techniczny bardziej jest. Taki no, wolnego to jest pierwszy.
Kurwa, mają czego, a już nie zagwiżdżę, kurwa. Ładnie robisz tam. Zajebał szlaba, kurwa.
W 25 minucie spotkania prowadzenie dla LKS Skołoszów uzyskuje Wojtek Pilawa.
Kurwa, jak orły strzelili, to nie przyłączał szybko gola, teraz...
Tak. Obudził się.
No. Do kogo no ma iść na ścięcie dzisiaj, jak w Skołoszów chce grać? W sobotę koguta się zawsze trafia, nie?
Aha, tak, tak.
Może i na zabijcie. Jak źle będzie skomentował.
A nie, żadnego tam kanału nie było.
Kurwa, jak on to podaje.
Co tam? Ja na meczu jestem, ja na meczu jestem. Kurwa, czego on nie strzelał? Ładnie to było.
Kolegium Sędziów Przeworsk. Jako główny sędzia zawodów Grzegorz Szpilka, z czerwoną chorągiewką Tomasz Dziedzic, z żółtą Jakub Żelatyn.
Wstawaj, chłopie.
To słońce.
W 53. minucie bramkę na przyjęcie dla LKS-u Skołoszów zdobywa Damian Wojtowicz.
Teraz dobra, bo...
Dobra, jedź! Przestraszył się. Faulował to kurwa ty. Jedź!
Było, kurwa, w pierwszej minucie, kurwa,
Ale on pierwszy uderzył w piłkę Skłuszowski. Ten ci kurwa nadział na niego, to ja.
W 70. minucie.
To było, to było wysoko. Patrz, widziałeś? Kurwa, ma jedną ręką. Dobra. Jest!
Brawo, bramka.
Pierwsze derby między LKS Skołoszów a MKS Radymno odbędą się za 2 tygodnie, to jest w sobotę o 15:00.
Co do samego meczu, to jestem zadowolony, aczkolwiek początek nie był za bardzo udany, bo tracimy bramkę po jednej z nielicznych kontr drużyny przeciwnej. Później już gramy swoje. Gramy to, cośmy sobie założyli, zdobywamy 3 bramki, wygrywamy zasłużenie. Więc kolejny mecz wygrany i tutaj słowo uznania dla chłopaków, że podeszli poważnie do meczu i 90 minut wybiegali. Przed nami kolejne mecze, na tym trzeba się skupić i spokojnie do zimy to dotrwać. Także słowo jeszcze raz uznania dla chłopaków i dziękuję.